Patrzcie Państwo, jaki wydeptany teren. Tu ja tutaj nigdzie nie byłem pierwszy. Nigdzie. W żadnym z tych miejsc, z których nagrywałem. Nigdzie nie byłem pierwszy. Ale tutaj fajne, to jest chyba najfajniejsze miejsce. Powiem, że się cieszę się, że tutaj doszedłem, bo takie emocje mam, kurde, jakbym Amerykę odkrywał teraz. Myślą, że to Indie, no nie? Tak myśleli podobno. Tak uczyli w szkole, no. Tak więc, proszę Państwa, w szkole chyba prawdy uczą. No tak więc dochodzę tutaj, dochodzę na takim cyplu. I co ja widzę, proszę Państwa? Wodę widzę. Widzę, kurde mol, wodę w przekopie. Tak więc widzicie Państwo i możecie popatrzeć, nie musicie tutaj przychodzić, bo ja wam to wszystko pokażę, no nie? To po co przychodzić? Już można zobaczyć filmik, no nie?